Cześć, witajcie, z strony ja, Diablox. Dzisiaj pokażę wam poradnik, jak usunąć znak wodny w oto tym programie Filmora9. Oto co będzie wam potrzebne, to po prostu zaraz zobaczycie, wchodzimy w Google i będziecie mieli podany w opisie link. Ja go teraz wklejam ogólnie. Nie, przepraszam, nie tu. Już się pomyliłem. Wchodzicie tutaj i tu macie e-mail i kod. Musicie to wpisać. Musicie teraz w obecnej chwili musicie uruchomić ten program i musicie mi teraz zaufać, musicie odłączyć internet, bo to jest konieczne, bez tego nie zrobicie tego, to działa. Musicie usunąć, musicie wyłączyć internet. I już mi się załaduje to, już jak mi się to załaduje, to pokażę wam to i zaraz wracam. Dobrze, więc jesteśmy w tym programie i w tym momencie odłączacie internet, wchodzicie, tak jak mówiłem, w przeglądarkę, kopiujecie najpierw e-mail, wchodzimy, naciskacie Help, Activate Filmora9, naciskacie oto click here i tutaj podajecie e-mail, a tutaj kod. Potem po prostu restartujecie i od nowa i już będziecie mieli bez napisu, bez reklamowania tego. No i chyba to wszystko. Tak, to będzie wszystko. A więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzach i po więcej takich typu poradników. Więc do zobaczenia. Elo.